Dzień dobry. W dniach 22 lutego 5 marca 2023 odbyły się Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym 2023 w Planicy. Na tych mistrzostwach Polacy zdobyli dwa medale. 25 lutego Piotr Żyła zdobył złoto na skoczni normalnej i 3 lutego Dawid Kubacki zdobył brązowy medal na skoczni dużej. Należy sobie te rezultaty porównać z rezultatami innych reprezentacji i z tym, co działo się w przeszłości. Znaczy Piotr Żyła obronił tytuł sprzed 2 lat, natomiast Dawid Kubacki również w zeszłym roku zdobył brąz na Igrzyskach Olimpijskich. Dodatkowo jeszcze jednak 2 lata temu mieliśmy medal w drużynie, mieliśmy brązowy medal w drużynie i w tym samym roku 2 lata temu były jeszcze w tamtym sezonie Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich i tu też mieliśmy brązowy medal. Ale niestety jest tak, że łaska kibiców, dziennikarzy i działaczy na pstrym koniu jeździ i niestety po tak dobrym sezonie, jaki był 2 lata temu, gdzie mieliśmy dwa medale w drużynie, potem w następnym sezonie troszeczkę słabszym pod wodzą Michała Doleżala był brązowy medal Dawida Kubackiego, jednak to było za mało i trener Michał Doleżal został zwolniony. Jak wygląda teraz sytuacja w skokach narciarskich? Najbardziej takie symptomatyczne jest to, że jednak tym razem tego medalu w drużynie nie było. A na przykład gdybyśmy porównali ten rezultat z rezultatem reprezentacji Niemiec, to tutaj reprezentacja Niemiec miała złoty medal Kathariny Althaus, złoty medal w drużynie, tutaj w drużynie kobiet, kolejny złoty medal. Katharina Althaus brązowy medal indywidualnie. Andreas Wellinger i Karl Geiger mieli srebrny i brązowy medal na skoczni normalnej i tutaj jeszcze w mikstach kolejny medal dla Niemców, czyli Niemcy zdobyli medali raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a Polacy dwa medale. I tutaj oczywiście liczą się także inne pozycje, nie tylko pozycje medalowe, także jeżeli mówimy o starcie Polaków, to warto zwrócić uwagę na te miejsca pozostałych naszych reprezentantów, ale na przykład jeżeli mówimy o tym na tych mistrzostwach, to także warto powiedzieć to, że na Igrzyskach Olimpijskich, w zeszłorocznych Igrzyskach Olimpijskich Kamil Stoch otarł się o medal na tutaj skoczni dużej. Był czwarty 12 lutego w zeszłym roku, także jeżeli bierzemy pod uwagę inne starty, to tutaj warto też docenić to, że Kamil Stoch rok temu otarł się o medal olimpijski. Czy wtedy, gdyby Kamil Stoch zdobył ten medal, Michał Doleżal dalej byłby trenerem? Do czego zmierzam?
Ten start był dobry, były dwa medale, ale jednak drużynie widać, że tylko właściwie dwóch zawodników w tym sezonie stawało na podium. Kamil Stoch nie stanął na podium i niestety nie mamy za bardzo drużyny w skokach narciarskich. To, że ta drużyna, nasza drużyna zajęła miejsce wysokie dosyć, to bardziej jest skutkiem tego, że w nie najlepszej formie była drużyna niemiecka w tym konkursie drużynowym. Więc raczej ta sytuacja pokazuje, że nasza drużyna może walczyć o miejsca w konkursie drużynowym czwarte, piąte, dlatego że mamy dwóch zawodników, którzy są w stanie walczyć o podium. Kamila Stocha, który tak naprawdę nie był na podium od początku zeszłego sezonu, jeszcze pod wodzą Michala Doleżala, i nasi pozostali zawodnicy raczej nie są w formie umożliwiającej walkę o podium. Także tutaj raczej możemy walczyć o miejsca czwarte, piąte, niekoniecznie o podium. To też pokazuje ta sytuacja dobry charakter naszych głównych zawodników Kamila Stocha, Dawida Kubackiego i Piotra Żyły, którzy w zeszłym sezonie walczyli o to, o Michala Doleżala, a teraz dostali nowego trenera, trenują z nim, ale widać, że jednak nowy trener Thomas Thurnbichler ma problemy, żeby wprowadzić lepszą formę u kilku zawodników. Z dwójką zawodników jeszcze sobie radzi, natomiast widzimy, że Kamil Stoch na podium nie był od bardzo dawna i nasi młodsi zawodnicy też nie prezentują dobrej formy, takiej, która pozwalałaby na wysokie rezultaty. I tutaj wracamy do postaci Kathariny Althaus, która na tych mistrzostwach świata zdobyła kilka medali, 4 medale, w tym 3 medale złote. Katharina Althaus, niemiecka zawodniczka. Tutaj możemy porównywać to z rezultatami naszych zawodniczek, to znaczy jeszcze 4 lata temu mieliśmy bardzo dobry start, mieliśmy dobry start Kingi Rajdy i Kamili Karpiel. 4 lata temu, w 2019 roku, na Mistrzostwach Świata w narciarstwie klasycznym w Seefeld. Widać było, że to się rozwija. Oczywiście te rezultaty Kamila Karpiel była 23, natomiast było widać, że coś idzie do przodu, że pod wodzą Marcina Bachledy ta drużyna nasza kobiet może się rozwijać. Natomiast wtedy zaczęły się rozmowy z Łukaszem Kruczkiem, który później przejął kadrę. Na początku jeszcze te rezultaty były całkiem dobre, natomiast widzimy, że tak naprawdę polskie skoki kobiet rozsypały się. Tutaj działania Adama Małysza nie są zbyt korzystne, jeśli chodzi o sytuację w polskich skokach kobiet. To znaczy Kamila Karpiel została wtedy, kiedy teraz przed poprzednim sezonem działacze Polski Związek Narciarski w swoich mediach społecznościowych pokazywał banery z tym, że Kamila Karpiel będzie teraz w kadrze A, natomiast widzimy później, że nasze zawodniczki Kamila Karpiel i Anna Twardosz zostały odcięte od dofinansowania ze strony Polskiego Związku Narciarskiego z uwagi na to, że mają BMI powyżej 21. Był to pomysł Adama Małysza, żeby odciąć te zawodniczki.
I tutaj znowu Katharina Althaus. Katharina Althaus to jest zawodniczka, która tutaj zdobyła medale i tutaj też Katharina Althaus ma BMI powyżej 21. Na swoje szczęście nie jest zawodniczką reprezentującą Polskę, tylko zawodniczką reprezentującą Niemcy i może sobie spokojnie trenować. A wracając do naszych zawodniczek, Kamila Karpiel chciała kontynuować karierę. W październiku chciała za własne pieniądze pojechać na letni konkurs letniego Pucharu Kontynentalnego do Lake Placid. Wystarczyło tylko zgłoszenie ze strony Polskiego Związku Narciarskiego, ale Polski Związek Narciarski nie wydał tego zgłoszenia i Kamila Karpiel zakończyła karierę. Po tym konkursie tutaj na tych Mistrzostwach Świata nasza Kinga Rajda zajęła miejsce 23. Jest to najlepsze miejsce ex aequo właśnie z Kamilą Karpiel z 2019 w konkursie indywidualnym na Mistrzostwach Świata i po tym starcie zakończyła swoją karierę i to pokazuje tutaj, ten start był 1 marca. Mieliśmy naprawdę dobre zawodniczki, Kamilę Karpiel i Kingę Rajdę, które mogły tutaj poprawiać swoje rezultaty, ale niestety teraz właściwie zostajemy prawie z niczym, jeśli chodzi o skoki narciarskie kobiet. Nasze dwie najlepsze zawodniczki, Kamila Karpiel i Kinga Rajda, która jest bezsprzecznie najlepszą zawodniczką w historii skoków narciarskich kobiet w Polsce, zakończyły karierę. I to jest smutne. I to jest smutne dlatego, że ta rezygnacja Kingi Rajdy i wcześniej Kamili Karpiel to właśnie daje takie poczucie rezygnacji kibicom, a przynajmniej mnie. Jest to bardzo smutne. Mogliśmy coś mieć, mogliśmy budować przyszłość naszych skoków narciarskich kobiet, bo jeżeli spojrzymy tutaj na kibice, działacze, dziennikarze są bardzo zadowoleni z tego, że mamy jeszcze rezultaty, jeśli chodzi o mężczyzn, ale jeżeli spojrzymy szerzej, to nasi zawodnicy tutaj młodsi nie prezentują zbyt dobrej formy. Nasi starsi zawodnicy to jednak są zawodnicy już tutaj Dawid Kubacki z rocznika 90, Kamil Stoch i Piotr Żyła rocznik 1987 i też kilka dni temu, 12 marca, karierę zakończył Stefan Hula, który tutaj Stefan Hula, rocznik 1986. Nie wygląda to najlepiej. Inne reprezentacje, bardzo wiele reprezentacji ma dobrych zawodników zarówno wśród pań, jak i panów. My tutaj, nawet jeżeli coś mieliśmy jakieś zawodniczki wśród pań, to dwie nasze najlepsze zawodniczki, najbardziej utytułowane, Kinga Rajda i Kamila Karpiel, zakończyły karierę. I ta sytuacja wygląda bardzo źle. I dlatego też moje odczucia po tych mistrzostwach świata w Planicy 2023 nie są słodko-gorzkie, są gorzko-gorzkie, dlatego że mimo tych medali, z których się cieszę jak najbardziej i brawo Dawid, brawo Piotr, To ja naprawdę nie widzę przyszłości dla polskich skoków narciarskich w tym momencie. A jak wygląda sytuacja w innych dyscyplinach narciarstwa klasycznego, biegi narciarskie i kombinacja norweska? Tutaj w biegach narciarskich, mimo tego, że rezultaty naszych zawodników są dalekie od pozycji medalowych, to jednak mamy dwójkę trenerów, Lukasa Bauera i Justynę Kowalczyk, która trenuje Izabelę Marcisz, i to są zawodnicy, którzy mają już kilkuletnie przynajmniej doświadczenie w trenowaniu zawodników i widzimy, że poprawili znacznie rezultaty swoich zawodników. Czy ci nasi zawodnicy będą w stanie, czy mają potencjał na to, żeby zdobywać medale na Mistrzostwach Świata narciarstwie klasycznych i następnych Mistrzostwach Świata, Mistrzostwach Olimpijskich, tego nie wiemy, natomiast na pewno mamy taką pewność, że i ci trenerzy, i ci zawodnicy zrobią wszystko, żeby wykorzystać maksymalnie swój potencjał i miejmy nadzieję, że ten układ będzie działał i nawet jeżeli ci zawodnicy nie zdobędą żadnych medali, to może za jakiś czas pojawią się następcy, którzy będą w stanie rywalizować o medalowe miejsca. I tutaj należy także wspomnieć o takiej postaci jak Joanna Kiel, która jest naszą kombinatorką norweską, która tutaj zajęła na tych Mistrzostwach Świata 24 lutego 19 miejsce. I brawo Joanna, dlatego że dobrze, że mamy zawodniczkę w kombinacji norweskiej, ale dlaczego tak kombinacja norweska jest dyskryminowana zarówno przez FIS, jak i MKOL, że kombinatorki norweskie nie mają tutaj możliwości startu na Igrzyskach Olimpijskich? Dlaczego tak dyskryminowane są skoki narciarskie kobiet, że na Igrzyskach Olimpijskich tylko jest jeden konkurs indywidualny na skoczni normalnej, a nie ma na skoczni dużej? To naprawdę i FIS dyskryminuje skoki narciarskie i kombinację norweską kobiet, jak i MKOL, ale FIS jeszcze przynajmniej coś robi. Mieliśmy teraz konkurs na skoczni mamuciej. FIS coś jeszcze robi, ale dlaczego na przykład w konkursach jest tylko 40 zawodniczek w konkursach Pucharu Świata, a nie 50? Naprawdę, czy działacze żałują tym zawodniczkom tych 10 minut, które byłyby potrzebne, żeby puścić te 10 zawodniczek? Dlaczego tak się dzieje? Naprawdę trudno przejść nad tym do porządku dziennego. Dlaczego skoki narciarskie kobiet i kombinacja norweska kobiet są tak dyskryminowane? No i nic. I teraz trzymamy kciuki za nasze zawodniczki, naszych zawodników i za to, żeby te dyscypliny w przypadku tutaj startów kobiet rozwijały się jak najbardziej. I to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.